Cześć moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo i szybko możecie odblokować, czy też po prostu odbanować daną osobę na Facebooku. Przy okazji, jeśli masz chęć na więcej filmów, strzel łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz sprzętu gamingowego, czyli powiedzmy myszek, klawiatur, foteli, czy komputerów do dwóch i pół do trzech tysięcy złotych, to masz link w opisie tego filmu. Tam jest porównywarka cen, która porówna Wam najtańsze oferty. No ale dobra, co musimy zrobić, jeśli mamy chęć odblokować daną osobę, a właściwie dany profil na Facebooku? Początkowo oczywiście wchodzimy na Facebooka i logujemy się na nasze konto. Gdy zalogujemy się na nasze konto, to klikamy nasz awatar w prawym górnym rogu ekranu i wybieramy opcję ustawienia i prywatność. Teraz, moi drodzy, przechodzimy do zakładki ustawienia. Po wejściu w zakładkę ustawienia, przy zakładce zablokowani, e, zablokuj użytkowników, powinniśmy widzieć kanały bądź inne osoby, które zablokowaliśmy wcześniej. W moim przypadku w poprzednim poradniku widzieliście, jak zablokowałem daną osobę. Jest to, e, taka nazwa. No i teraz tak naprawdę wystarczy daną osobę odblokować za pomocą od opcji Unblock. Także klikamy aktualnie na, e, opcję Unblock. No i mamy taki komunikat, czy na pewno chcesz odblokować użytkownika i tutaj mamy podaną nazwę. No i ta osoba będzie mogła teraz oglądać Twoją oś czasu i kontaktować się z Tobą, w zależności od Twoich ustawień prywatności. Także jeśli chcemy na pewno odblokować daną osobę, to klikamy potwierdź. Musimy natomiast pamiętać, że po odblokowaniu taką osobę będziemy ponownie mogli zablokować dopiero po czterdziestu ośmiu godzinach. Także jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem. A jeśli poszukujesz gamingowych myszek, klawiatur, foteli czy zestawów komputerowych do dwóch i pół do trzech tysięcy złotych, to masz link w opisie, tam masz najróżniejsze zestawy. Miłego dnia, cześć.